Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z Need for Speed World. I wiecie co, nie zdążyłem zabrać się za nagrywanie odcinka innej serii, a tu znów muszę powracać do krainy Worlda. Ale szczerze mówiąc wcale nie narzekam, bo mam dla was same dobre informacje. No nie bez powodu znajduję się w garażu moim, no i tutaj w klasie D, gdzie mam pięć samochodów, jak widzicie, bo jeden z nich będzie mi potrzebny do wykonania wyzwania. Pamiętacie to wyzwanie z okazji roku chińskiego, gdzie mieliśmy tam przejechać określoną ilość, ilość razy wyścig, no i ogólnie cała społeczność miała osiągnąć jakiś tam limit, po czym dostawaliśmy wszyscy Karpaka, a jeżeli byśmy nie osiągnęli tego limitu, no to dostawaliśmy, mieliśmy dostać Molocha, dokładnie takiego Pontiaca G T O, tylko w wersji czerwonej. Ja mam niebieskiego, więc widzicie, no mógłbym zatęsknić za czerwonym, ale nie, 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 wcale, wcale nie tęskniłem. Dostałem z tamtego Karpaka X K R-a, więc jest lepszy. No ale powracając do tego wyzwania, bo o tym przede wszystkim chciałem wam tutaj powiedzieć. Chodzi o ucieczki klasy D. Klasy D, nazywa się ta ucieczka Outlaws, no i musimy ukończyć ją dziesięć razy. I tutaj pojawia się pewna rzecz, która mnie dość martwi. Żeby ukończyć tę ucieczkę, żeby została ona zaliczona, każdy z graczy musi ukończyć. Nie może się nikt rozłączyć, nie może nikt nie dojechać, bo wtedy po prostu nie zostaje ten przejazd zaliczony. To mnie stra- strasznie martwi, bo jest to pole do popisu dla trolli, których się trochę obawiam, no bo są tacy ludzie, którzy wyżej stawiają sobie dogryzanie komuś, utrudnianie życia niż, niż nawet osiągnięcie jakiegoś celu w postaci Karpaka. No cóż, no tak bywa, no ale jak wygląda, a jak wygląda, bo teraz mamy podzielone na sześć stopni to wyzwanie. Wygląda ono następująco. Jeżeli nie uda nam się osiągnąć Karpaka, zostajemy nagrodzeni felgami, ale uwaga, za pięćdziesiąt tysięcy ukończonych przejazdów otrzymujemy felgi siedemnastki, za sto tysięcy osiemnastki, za sto pięćdziesiąt tysięcy dziewiętnastki, za dwieście tysięcy dwudziestki i za dwieście pięćdziesiąt tysięcy dwudziestki jedynki. Chodzi tutaj oczywiście o cale. E, tak, no i dopiero za pięćset tysięcy ukończonych przejazdów otrzymujemy Karpaka, ale jeszcze raz zaznaczam, każdy musi dojechać, dopiero wtedy jest zaliczone e, to, ten przejazd. Wyzwanie trwa, moi drodzy, od, e, od godziny pierwszej w środę osiemnastego marca do godziny, no również pierwszej dwudziestego czwartego marca, czyli mamy na to, no, mamy na to sporo czasu, ale właśnie Myślę, że to jest przede wszystkim dlatego, żeby przez takich trolli mamy więcej czasu, dlatego, że, że właśnie takie trolle mogą się pojawiać. Chyba sami, sami twórcy Worlda o tym doskonale wiedzą, przynajmniej powinni wiedzieć, że takie coś się może zdarzyć. Ok, weźmiemy sobie mojego Chargera, którym sobie wczoraj testowałem ten, tą traskę, bo wczoraj już dużo osób zaczęło jeździć. No szczerze mówiąc nie było w tym większego sensu, bo dopiero od dziś się liczy to wyzwanie. Także tak to wygląda. Gdzie jest ta ucieczka? Ucieczka ludziska jest tutaj, to jest właśnie ta ucieczka Outlaws, Outlaws, no chyba tak się to czyta. No i, i jeżeli dobrze oglądaliście mnie od samego początku mojego nagrywania na YouTubie, to wiecie, że tą ucieczkę bardzo lubiłem, ale to było naprawdę bardzo dawno temu i teraz, no i teraz niestety, ee, niestety już troszkę ją zapomniałem, ale z sentymentem do niej powrócę. No i jak widzicie, oczywiście nie ma tutaj szans, że będziemy sami. Jest po prostu tak jak w przypadku, tak jak w przypadku ostatniego wyzwania, w tym, w tym akurat przejeździe zawsze będzie mnóstwo graczy. Także zobaczymy. Nagrody zostaną rozdawane od dwudziestego szóstego marca przez trzy dni robocze. Jeżeli uda nam się osiągnąć Carpacka, to przez trzy dni robocze, bo felgi zostaną dodane do, do sklepu. Nie to, że je dostaniemy w prezencie, tylko do sklepu zostaną dodane i będą kosztowały od czternastu tysięcy do siedemnastu tysięcy czterystu punktów I G C. Oczywiście jest to uzależnione od, od, od rozmiaru tych felg. Tak, więc tak to będzie wyglądać. I o ile dobrze rozumiem, to jeżeli uda nam się osiągnąć te pięćset tysięcy, dostaniemy Carpacka i te felgi do, do sklepu. Także no, jest się o co ścigać, no i ja tak osobiście liczę, że uda mi się odkuć za tego mojego ostatniego Carpacka. Mogłoby się niektórym wydawać, że jestem debilem, jadąc tutaj Chargerem, bo no może mi sprawiać problemy w zakrętach.
Dispatch, fifty-seven gold. Trying to close on uh, some racing vehicles. Don't uh, clear coverage application.
Nie jest to test Chargera, nie będę tu chciał dużo o nim gadać, ale powiem tylko tyle, że zaskakująco dobrze wchodzi w zakręty,
If these guys are fleeing, uh, we're code three.
jednakowoż tył zachowuje się tak, jakby w ogóle nie należał do tego samochodu, żyje swoim życiem.
Suspect is still mobile.
Ale okej, jak widzicie, na prostej żaden Gulf nie jest w stanie tutaj się oprzeć potędze amerykańskiego muscle cara.
Requested another ten seventy-three. Keep him going away. He's doing roadblock dead ahead of you, twenty.
Oj, jeny! Także wygląda to następu-, no, następująco. No i to jest mój pierwszy przejazd, jeżeli chodzi o to wyzwanie. Ja będę skillował, więc was również do tego za-, zachęcam. No bo No bo trzeba się troszkę postarać. No jedź, jedź, jedź. Naprawdę, może nam się to udać. I myślę, że nam się to uda.
Units on the pursuit, please update.
pięćset tysięcy, jest, jest tego sporo.
Uh, we got the supervisor requesting a sit rep.
Sama trasa no nie jest krótka, ma bodajże... A już sam nie wiem ile.
It's, uh, it's getting kind of busy here.
Ale chyba z trzynaście kilometrów ma.
Fall, uh, fall back until traffic clears.
Mogę się mylić w tym momencie, bo, bo nie zwróciłem na to uwagi. Ale tak mi się coś e, obiło o oczy. No jedź, jedź, jedź.
Five seven, pulling up on your twenty now.
Niestety, upierdliwość policji dzisiaj sięga zenitu, z tego co widzę.
Yeah, I got a chance to pin him.
Wczoraj, gdy sobie tutaj jeździłem spokojnie, no to jakoś, jakoś tak mi się lepiej jechało, ale, ale okej, ciągle daję radę, nic mnie tutaj...
I'm going for it.
Oj, oj, oj.
Ah, uh, he smashed through the block.
W ostatniej chwili molocha użyłem.
He's blocking me. I can't, I can't, I can't get in there.
Tak, popylałem tutaj moim, moją Silvią.
Hard on the wheel. Uh, yeah, he got through. He's still mobile.
Także, także dobrze znam te rejony. Warto sobie przypomnieć,
Uh, roadblock up ahead. Keep going.
ile będę chciał przejechać. Myślę, że koło stówy przejadę. No i oczywiście jeszcze dodatkowy plus, bo mi się osiągnięcie będzie wbijało.
Gonna, I'm gonna need more units out here.
Wcale tych ucieczek za dużo.
All available units to my location now.
Wow, nie mam przejechanych. Bodajże coś koło trzystu pięćdziesięciu, więc jest słabo, patrząc na to, że niektórzy już dwa tysiące dawno wbili.
That'll be ten four. We got some units on the way up. Trying to get you some more. Hang tight.
Ale nie tutaj, nie to jest tutaj ważne.
Okay, I'll uh, head up as soon as possible.
Ważne jest dobro całych, całej społeczności, wszystkich tych, którzy osiągną, przejadą dziesięć tych ucieczek, no bo tak jak w przypadku tych wyścigów, dostaje tego karpaka każdy, kto przejedzie dziesięć razy, więc wszyscy nie dostaną.
Yeah, this guy does not want to stop. I'm gonna pit him. Everyone out of his lane, repeat. Everyone out of his lane. I'm gonna ram him. Hey, okay, he's on me.
Tylko pamiętajcie, bo po ostatnich, po ostatnim wyzwaniu właśnie z okazji roku chińskiego <clears throat> dużo osób płakało, że, że nie otrzymało karpaka, no i w sumie ja się trochę dziwię.
He's not letting me get around him. Uh, the roadblock didn't stop. Let's, uh, let's get another one set up now.
Nie wiem, czy spełnili oni na pewno wymagania tego, te, te, tego
Right, getting another one up ahead. Just wait for it.
Good, move on now.
wyzwania, czy po prostu no coś skiepścili, czy nie wiem, może pomylili się w, w obliczeniach, przejechali dziewięć razy, źle liczyli, no różnie może być.
Go, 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 go. Negative, uh, negative on this stop. Back on him.
Także tutaj mi się akurat wydaje, że, że raczej to wina jest graczy, chociaż z drugiej strony, patrząc na to, że niektórzy dostali dwa karpaki, można tutaj wywnioskować, że mogło być różnie.
All units, uh, please be advised, bike is in the right-hand lane. He's trying to smash right through the block. Get on him. This guy's not gonna stop.
No ale...
I'm gonna pit him.
No ale cóż, no trzeba dać sobie szansę, trzeba się postarać, a nuż się teraz nie pomylą.
He got around us. Code three unchanged.
Fajny ten Charger jest do tego, bo jest ciężki.
Uh, clear all units for this call. We need help with this one.
Radzi sobie z tymi właśnie, z tym przebijaniem się przez te, przez te blokady drogowe.
Roger. We got some units on the way up. Trying to get you some more. Just hang tight.
Niestety jestem troszkę z tyłu, także no... Ale plus jest taki, że będą czekać na mnie, no bo nie wierzę w ich głupotę,
The pressure on.
bo, bo raczej nie wydaje mi się, żeby, żeby chcieli dojechać. No i tu jest kolczatka, dobra, już przejadę.
That's good. Take him.
Bo strzeliliby sobie po prostu w stopę.
Uh, yeah, he got through. Yeah, he's through. He's still mobile.
Won. Także wygląda to tak, że teraz są zmuszeni czekać na mnie. Ja mam jeszcze półtora kilometra.
That's it. That's it. Uh, he slowed down through the block.
Tak, oni tam już niedługo będą musieli urządzić sobie postój, bądź dojechać, jeżeli będą wierzyć w moje możliwości i myślę, że, że raczej dojadą. Ja tutaj też większych problemów raczej mieć już nie będę.
Need more units out here.
Tutaj co prawda jest chyba jeszcze jedna blokada drogowa, no oczywiście jest, ale, ale nie
All available units to my location now.
Uh, okay, copy.
stanowi to problemu. No i, no i jest git.
Got some units on the way up. Uh, we're trying to get you more.
Jest git, mogę sobie zapisać, jedno nawet sobie zapiszę, mam tu długopis, żeby się nie pogubić
Hang on there.
Mountain five seven.
w tym wszystkim, no ale jak mówię, ja osiągnę, ja będę chciał około stu, stówy przejechać, tak od
I have uh, ten twenty-three.
Copy that. Code six under arrest.
siebie dołożę do tej, do tego wyzwania.
Just hold them there. We'll wag it over to you ASAP.
Także raczej to zapisywanie nie ma większego sensu, ale no chciałbym wiedzieć, ile przejechałem, nie? Także e, wygląda to w ten sposób. No i, no i właśnie tak to wyzwanie e, wygląda. E, szczerze Was zachęcam. I pamiętajcie, że tutaj wchodzi, nie wiem czy o tym mówiłem już, bo już strasznie dużo gadam i się mogłem pogubić, że tu wchodzi w grę tylko tryb wieloosobowy, żadne prywatne wyścigi, nawet e, nie ma co mówić o trybie pojedynczego gracza, bo go w ogóle tu nie ma w przypadku ucieczek. Do, od tego mamy pościgi, no ale tylko tryb wieloosobowy, więc pamiętajcie, yy, pamiętajcie również o tym, tutaj też można popełnić błąd, przejdziecie dziesięć razy i będziecie pewni, oj, czekam teraz na Karpaka, bo inni wyskilują i powiedzmy, że wyskilowali, a tutaj się okazuje, że dupa i potem będzie płacz, gdzie jest mój Karpak. Ech, no tak też mogło być, no ale oczywiście nie będę usprawiedliwiał tutaj twórców, którzy mogli, mogli się pomylić. Także ja ciągle cierpię z powodu tego, że nie dostałem tego drugiego Karpaka. No i później sam musiałem kupić za dwa i pół tysiąca i każdy wie, jak to się skończyło. Skończyło się to na drugim Infiniti G trzydzieści pięć. Niezbyt korzystne. A tak jeszcze tutaj macie okazję przyjrzeć się Chargerowi. Sam go robiłem. Ogólnie chyba nie wyszedł, nie wyszedł źle. Oczywiście ta geometria tych samochodów nie pozwala mi dopracować go w takim stopniu, abym chciał. Te linie niekiedy się tak wyginają dziwnie. No nie rozłączaj się, nie rób tego.
No i nie rób tego, no, no kurwa. No i właśnie o tym mówiłem, że w takim przypadku no nie ma sensu jazda dalsza, bo to wyzwanie po prostu nie zostanie nam zaliczone. No i w sumie nawet się troszkę cieszę, że w tym przypadku on się rozłączy, bo mam okazję wam jeszcze raz o tym przypomnieć.
Uh, Roger, go ahead.
Ech, no tak to wygląda, tak to wygląda, ale jeszcze raz bym chciał tutaj przejechać. Jeszcze raz bym chciał przejechać, bo trasa no nie jest, nie jest jakoś specjalnie trudna. Tak trzynaście kilometrów, trzynaście i pół.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen moving east.
Także się wcale nie pomyliłem.
Quadrants can be set up from his last known twenty in the direction of travel, please.
No i jeszcze takie tutaj e, moje rozmyślania. Jeżeli osiągniemy dwieście pięćdziesiąt tysięcy przejazdów, czyli te dwadzieścia, osiągniemy, zdobędziemy te felgi dwudziestojednocalowe, no to myślę, że każde te mniejsze zostaną również nam dodane, czyli powiedzmy osiągniemy sto pięćdziesiąt tysięcy i dziewiętnastki, to również siedemnastki i osiemnastki zostaną dodane.
Dispatch, seven two four requesting a ten eighty-five. I'm the only one in this quadrant. Repeat, I'm all alone up here.
Myślę, że tak to będzie działać, bo nie będzie to działać w ten sposób, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy i otrzymujemy tylko dwadzieścia jeden cali. No bo zresztą dla mnie najbardziej optymalne w grze to są dziewiętnastki, no i może tam czasem dwudziestki, dwudziestki jedynki zazwyczaj są strasznie napompowane, nie są zbyt ładne. Mam je co prawda w, powiedzmy Estoque, moim Lamborghini,
Police units are in high-speed pursuit of multiple suspect vehicles. Members ten eight directed ahead up to the area.
ale, ale, ale jakoś tak do innych nie pasują, ale w tym Estoque mi się trochę za duże wydają, a to jest samochód przecież byczy, duży taki, że wydawałoby się, że raczej
Dispatch, uh, yeah, I need, I'm gonna need cover for these racers.
Roger.
tutaj będą pasować.
Uh, okay. Got some more ground units. Uh, they're heading up right now.
Także mam nadzieję. Tak myślę, ta granica zaczyna się od osiemnastu cali, no i kończy na dwudziestu w moim przypadku takim, żeby, żeby to tak wyglądało zacnie, jeżeli chodzi o stylistykę.
The roadblock was unsuccessful. He's, uh, he, he went through. But, uh, we gotta get, we gotta close some more streets.
No i tak, co mi się jeszcze podoba w tym Chargerze, to to, że on nie reaguje tak nerwowo na moje naciskanie tutaj.
Through, he's through.
A cieśnik.
Nail him, guys. Nail him. Let's go.
Yy, nie, nie reaguje tak nerwowo na, na moje skręcanie, bo na przykład jak jeżdżę sobie, o, świetne porównanie, Caterhamem, to gdy nacisnę sobie skręt, przycisk odpowiadający za skręt, no to samochód zachowuje się oczywiście bardzo dobrze, bo, no, bo reaguje od razu, ale, ale czasami mam takie tiki, że jak gadam dużo, jeżdżę, coś tego, to sobie po prostu tak naciskam to, to tego i ten samochód tak lata, a, a Charger w ogóle nie zwraca na to uwagi.
We got a roadblock just ahead of your suspect. Okay, let's slow this down so we clear this traffic.
Także, no, także no, no w sumie nie wiem, po co o tym mówię, no ale okej, także fajnie mi się tutaj jeździ, o. No i wszystko wskazuje na to, że prawdopodobnie dojadą wszyscy, bo raczej się, jak już miał być jakiś troll, to by się już ujawnił i by się rozłączył, nie, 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 nie zajmowałby sobie czasu takimi duperelami jak tutaj jazda.
Just keep going that direction. You're about to run them into our roadblock.
No i ciekawi mnie też po pierwszym dniu, ile nam się uda osiągnąć. Pamiętajcie, że najświeższe tutaj informacje z naszych osiągnięć są dodawane codziennie na oficjalny fanpage, jak i również na stronę, mi się wydaje, world kropka need for speed kropka com.
Patch, uh, roadblock fairly, uh, quote him now. Try another one.
Ale i również na moim fanpage'u na Facebooku, na który Was zapraszam, link oczywiście w opisie.
thirty-two Crescent. Stand by for my call.
Również zostanie to zaktualizowane codziennie, także o to się nie bójta.
No good, no good. Driver evaded the roadblock.
<clears throat> Będzie, myślę, że będzie dobrze, no ale
Stop. Heads up, I'm gonna disable the target.
warto wszystko kontrolować.
Uh, I can't get into position.
No ten pierwszy nam tutaj troszkę uciekł. Mogłem tu wziąć, powiedzmy, nie wiem, R X siedem, M X pięć, no bo raczej Pontiaca G T O Molocha, który wydawałby się chyba niezłym rozwiązaniem, bo Moloch wiadomo i tego, tamtego, ale nie, nie, nie.
Give me a situation report when you can, guys. We need some more communication here.
Wolę jednak Chargera.
Pursuit, get ready to push back to the roadblock. Don't let them back out.
Tę masę też mam zwiększoną.
Keep them to the right side. Repeat, right side.
Także wcale tutaj gorszy nie jestem pod tym względem.
Got a spike belt down there on the right.
No i skoro twórcom spodobało się tworzenie takich wyzwań, myślę, że możemy być świadkami coraz częściej właśnie takich eventów.
Pursuit, please be advised. Roadblock just ahead of your position.
Są one bardzo ciekawe, no bo, no bo w końcu mobilizują nas do jazdy. No i myślę, że nawet e, twórcy zauważyli, że wtedy zainteresowanie tą grą rośnie, no i, no i co za tym idzie, wielu może powrócić powiedzmy do zbierania klejnotów, czyli odnowi sobie serię, co za tym idzie Speed Boosta, co za tym idzie hajs. No i ogólnie może wielu zachęci z powrotem, what the fuck. Okej, po raz ostatni przejdziemy sobie tą ucieczkę. Mam nadzieję, że znów uda się wszystkim dojechać, nie będzie żadnych tutaj
Uh, dispatch, Crescent three two, ten ninety-six with multiple speeders.
problemów. Mamy komplecik, no i wydaje mi się, że są to ludzie raczej ogarnięci.
Uh...
No i na szczęście nie ma tutaj żadnego limitu co do nakazów, że wszyscy muszą dojechać czysto, bez żadnych zatrzymań. No bo to by było zresztą beznadziejne. Myślę, że <clears throat> utrudniłoby to znacznie.
No, no, no. He's not stopped. Try this again.
A, jak zwykle, standardowo w tym momencie.
Uh, yeah, yeah, target, target went through the block.
Standardowo w tym momencie, no ale jakoś się z tego wygrzebałem. Tutaj, o ile dobrze pamiętam, zawsze Suwik jechał.
Uh, chase units be advised, roadblock has been set up.
Oj!
Check your screen.
Suwa nie zauważyłem, ale widziałem latające w powietrzu auto mojego...
We got him, we got him. He plowed right into us.
Hmm, mojego przyjaciela, no w sumie... W sumie raczej nie, ale gracza.
mojej ekipy, z którą muszę tutaj uciec. No i chyba zostanę przy, przy Chargerze. Radzi sobie nieźle.
Update when you can out there. Haven't heard anything for a while.
Holding position. Let's notify other districts of ten eighty-seven in progress.
Nawet, nawet dużo molochów nie muszę używać. W sumie tylko w takich krytycznych sytuacjach, gdzie, gdzie widzę, że już straciłem panowanie nad samochodem, no i muszę się ratować szybko tym molochem, żeby nie, nie, nie wdupić w blokadę.
The roadblock set up, ready to go, just ahead of your twenty.
Ale tak ogólnie tutaj można przejechać czysto, nawet bez żadnego power-upa. No i tak jeszcze kontynuując właśnie ten wątek, który wcześniej, aj, rozpocząłem, yy, a nie dane mi było skończyć, bo niestety no pojawiły się tutaj pewne problemy. Yy, no myślę, że właśnie ta, takim wyzwaniem oni sporo też zarabiają, także, także widzą, że wcale źle na tym nie wyszli. Nawet dając tego jednego karpaka wtedy, wcale nie stracili dużo.
Check your screens.
Ej, ktoś tu miał problem! Ktoś tu miał poważny problem. Na szczęście chyba mu się udało wydostać z tarapatów. No i dobra, no i mamy jeszcze pięć kilometrów do końca. W sumie teraz już taka, no, od początku to była łatwiejsza część.
He got by us. Uh, let's get another block set up A S A P.
W porównaniu z na przykład Most Wanted, ta klasówka, Boże, te, ta ucieczka, ale właściwie też klasówka, bo to jest klasowa ucieczka, no jest, jest łatwa, jest naprawdę łatwa.
Okay, units with the roadblock, uh, get ahead and stand by on another one.
He went over the spikes. He's over the spikes.
W Most Wanted się dzieje naprawdę dużo i nie trudno się pogubić, nie trudno nie dojechać.
Be advised, roadblock up ahead.
Znaczy, może nie dojechać to jest za dużo powiedziane, ale jedziemy, jedziemy, tu mamy tego sporo, niech będzie, niech będzie.
Okay, direct hit went the spike.
Yy, Na pewno łatwiej się pogubić w klasówce S.
If, uh, forward units get another, uh, seventy-three to...
No i dobra, jakoś tutaj jedziemy, teraz muszę uważać. Coś tutaj nim... Aha, tu nie ma, okej. Blokady nie ma. Okej, już ktoś na nas czeka. Znaczy, no właściwie no... O proszę, Klisia przede mną, no jedź, jedź, kruszy, no jedź. Jedź, jedź. Nawet cię nie będę wyprze... No, to nieładnie troszkę tak. Zarysowałeś błotnik. Właściwie zderzak. Dobra, dojechał.
In pursuit, roadblock just ahead.
Także teraz, no jedź, Eklisio.
See if you can herd him our way.
A, dobra. Jeszcze nie będę czekał, bo tutaj się robi gorąco. I tak, wszyscy dojechali wszyscy, więc sobie mogę zapisać trzeci przejazd w pełni ukończony, w stu procentach zaliczony, przynajmniej mam nadzieję.
All units four, T code four. Drivers arrested. We're slowing down cover.
No jeszcze dwadzieścia tysięcy gotóweczki, także sobie na pewno tutaj coś jeszcze dorobicie. No i, no i w sumie to tyle, ludziska, także to będzie tyle, jeżeli chodzi o to wyzwanie z okazji Dnia Świętego Patryka, trasa, właściwie ucieczka, Outlaws.
W sumie zapraszam, no i polecam. Ciśnijmy jak najwięcej, uda nam się te pięćset tysięcy. Co by nie, Car packa znów otworzymy, znów odbierzemy swoje Infiniti i inne Pontiaki G T O. Ech, tak, dobra. Dzięki, dzięki za uwagę, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Elo!